Kodeks 46, paragraf 1. Istoty ludzkie posiadające ten sam zestaw genów uważa się za genetycznie jednakowe i mające tych samych krewnych. Ze względu na sztuczne zapłodnienie, dzielenie embrionu i klonowanie konieczne jest zapobieganie przypadkowemu lub celowemu rozmnażaniu kazirodczemu. Dlatego też wszyscy potencjalni rodzice powinni być przebadani genetycznie przed poczęciem. Jeśli wykazują 100, 50 lub 25% podobieństwo genetyczne, nie wolno im poczynać dziecka. Jeśli ciąża jest niezaplanowana, płód musi być przebadany. Ciąża pochodząca od rodziców spokrewnionych w 150 lub 25% musi być natychmiast przerwana. Jeśli rodzice nie byli świadomi swojego spokrewnienia, dozwolona jest interwencja medyczna zapobiegająca dalszemu łamaniu kodeksu 46. Jeśli rodzice byli świadomi swojego pokrewieństwa genetycznego przed poczęciem, dopuszczają się oni kryminalnego naruszenia kodeksu 46.
Happy birthday, Maria.
100 lat, Mario.
Time to wake up.
Pobudka.
It was my birthday, which I hate.
To był dzień moich urodzin, których nie znoszę.
Every year on my birthday, I have a dream.
Co roku w dniu urodzin śni mi się zawsze ten sam sen.
Always the same dream. I go down into the subway.
Schodzę do metra. Czekam na pociąg.
I wait for the train. I'm worried I'm going to be late.
Martwię się, że się spóźnię.
The train leaves the station.
Pociąg odjeżdża.
I feel like going to sleep, but there's someone I have to find.
Chce mi się spać, ale muszę kogoś znaleźć,
And I have to find him before the train stops.
zanim pociąg się zatrzyma.
The train goes through one station.
Pociąg mija jedną stację i zostaje jeszcze 19.
There are 19 more to go. I have to find him.
Muszę go znaleźć.
And then I wake up.
Wtedy się budzę.
Happy birthday, Maria.
100 lat, Mario, pobudka.
Time to wake up.
The next year I had exactly the same dream.
W rok później miałam dokładnie ten sam sen, tyle że tym razem przejechałam dwie stacje.
Only this time I went past two stations.
Nie pytajcie, skąd wiedziałam, że zostało ich jeszcze 18.
Don't ask me how I knew, I just knew that there were 18 stations to go. Next year 17.
Po roku 17, a po dwóch latach 16.
Next year 16. Every birthday, one less.
Co roku jedna mniej.
Today's my birthday.
Dzisiaj mam urodziny i dziś dotrę do ostatniej.
Today I'm down to the last one. If I fall asleep, I'll get to my destination.
Jeśli usnę, dotrę do celu.
If I want to, I can discover my fate tonight.
Jeśli zechcę, odkryję moje przeznaczenie. Lo siento, nie ma za co.
So, what am I going to do?
Więc co mam zrobić? Nie zasnę przez cały dzień.
I'm going to stay awake all day. Who wants to discover their fate?
Kto chciałby poznać swój los?
Who wants to take a chance like that?
Kto by tego spróbował?
What are you thinking?
O czym pani myśli?
I'm thinking, have we met before?
Czy się już nie spotkaliśmy?
Upstairs, the foyer, we almost bumped into each other.
Na górze prawie na siebie wpadliśmy.
I feel I know you.
Wydaje mi się pan znajomy.
Come on. One thing.
Proszę powiedzieć coś o sobie.
One thing about yourself.
Nie wiem, czy chcę, żeby pan coś o mnie wiedział.
I'm not sure I want you to know something about me.
Nie potrafię myśleć, kiedy ludzie pytają mnie wprost.
Anyway, I can never think of anything when people ask me straight out comme ça. You want to prompt me?
Podpowie mi pan?
It won't work if I prompt you.
Jeśli podpowiem, to nie zadziała.
What won't work?
Co nie zadziała?
Tell me what you're doing later tonight.
Co będzie pani robić dziś wieczorem? To pytanie czy zaproszenie?
Is that a question or an invitation?
It's a prompt.
Podpowiedź.
Tonight, I am going to stay awake till the sun goes down.
Dziś mam zamiar nie zasypiać. Do zachodu słońca.
I'm not going to.
Nie zasnę.
Pourquoi?
Pourquoi.
It's my birthday.
Dziś są moje urodziny.
Happy birthday.
Wszystkiego najlepszego.
I'm gonna need to take your information for future reference.
Potrzebuję pani profilu do późniejszego porównania.
It's difficult,
To trudne,
you know, when you can get a big dinero for a piece of paper.
kiedy za kawałek papieru można dostać sporo pieniędzy.
It's a big temptation.
To wielka pokusa.
Are you sure it's him?
Na pewno on?
I thought it might be her.
Myślałem, że to ona.
I don't think so.
Nie sądzę.
Do you have evidence?
Ma pan dowody?
I don't need to give you evidence.
Nie muszę dawać dowodów.
It's intuition you pay.
Płacicie mi za intuicję.
Are you okay?
Dobrze się pan czuje?
Bueno, absolutely.
Bueno, jak najbardziej.
Look,
Spójrz.
it's all I've got left from my childhood.
Oto co zostało z mojego dzieciństwa.
I keep my special memories here.
Zebrałam tu moje ulubione wspomnienia.
Who are they?
Kto to? Moi rodzice.
My father and mother, before we left Shanghai.
Zanim wyjechaliśmy z Szanghaju. To ludzie tacy jak Damian, kiedy daję im papele.
These are people like Damien, when I give them the papel. Now you know all my secrets.
Teraz znasz wszystkie moje tajemnice.
I love to look at their faces.
Uwielbiam patrzeć na ich twarze.
They're so beautiful.
Są takie piękne.
Look at their eyes.
Spójrz na ich oczy.
They have a look that the rest of us don't have.
Mają spojrzenie, którego nam brakuje.
You look like them in Poco.
Wyglądasz jak oni, un poco.
You should go to sleep.
Powinnaś iść spać.
I don't want to go to sleep.
Nie chcę iść spać.
Please don't let me sleep.
Proszę, nie pozwól mi zasnąć.
I'll make you some coffee.
Zrobię ci kawę.
Maria Gonzalez, age 25, employee of the Sphinx.
Maria Gonzalez, 25 lat, zatrudniona w firmie Sfinks.
Nurture father, Christian Gunther, born in Freeport of Jebel Ali, transferred to Shanghai.
Ojciec zastępczy Christian Gunther, urodzony w porcie wolnocłowym Dżebel Ali, przeniesiony do Szanghaju i wydalony za nieprawidłowości finansowe.
He was exiled for financial irregularities, recorded in Kunming, Dhanbad, Quetta, and Baghdad, presumed to be returning to the Freeport of Jebel Ali.
Rejestrowany w Kunming, Dhanbadzie, Quecie i Bagdadzie. Przypuszczalnie w drodze do portu wolnocłowego Dżebel Ali.
Carmen Gonzalez returned to Shanghai.
Carmen Gonzalez wróciła do Szanghaju. Ponownie wyszła za mąż.
Remarried Maria Gonzalez, height 165 centimeters.
Maria Gonzalez, wzrost 165 cm.
How long has Miss Gonzalez been pregnant?
Od jak dawna pani Gonzalez jest w ciąży?
I never said that.
Nie powiedziałem nic takiego. W jaki sposób złamała kodeks 46?
What type of Code 46 violation was it?
Nie wspomniałem o kodeksie.
I never mentioned Code 46. Where's the Mylene Clinic?
Gdzie jest klinika Mailin?
There's a confidentiality issue there, I'm afraid, sir.
Niestety te informacje są poufne.
You rented a car.
Wynająłeś samochód.
The clinic was Alfuera, 170k outside the city.
Klinika była Alfuera, 170 kilometrów od miasta.
I imagine you like a medieval knight on a quest.
Niczym średniowieczny rycerz wyruszyłeś na wyprawę, której celem było odnalezienie mnie.
Quest for me.
She violated Code 46.
Naruszyła kodeks 46.
We've terminated the pregnancy and taken out the memory cluster immediately around it.
Przerwaliśmy ciążę i usunęliśmy związany z nią obszar pamięci.
The baby was terminated?
Dziecko zlikwidowano?
There was no baby, just a pregnancy, which is now terminated and the memories removed.
Nie było żadnego dziecka, tylko ciąża, którą usunięto wraz ze wspomnieniami.
You've interfered
Ingerowaliście
with the memory of a key witness in an insurance fraud.
pamięć świadka w sprawie oszustwa ubezpieczeniowego.
The memories were very local.
Te wspomnienia ograniczały się do mężczyzny, seksu i ciąży.
It's just the man, the sex act, and the pregnancy.
She doesn't remember the man at all.
Nie pamięta go?
The man, the sex, the pregnancy, we've erased all of them.
Mężczyznę, seks i ciążę wymazano.
Apart from that, it's the same Maria Gonzalez.
Poza tym to ta sama Maria Gonzalez. Palec ma działać jak placebo.
The finger is a placebo memory I moved it from her childhood. I think it's very effective.
Przeniosłam go z jej dzieciństwa. Świetnie się sprawdza.
When will she be able to leave?
Kiedy będzie mogła wyjść?
She's due to leave tomorrow.
Jutro.
I'm afraid I'm going to have to ask you release her to me now.
Obawiam się, że muszę poprosić o wypisanie jej dzisiaj.
Can you miss someone you don't remember?
Można tęsknić za kimś, kogo się nie pamięta?
Can one moment or experience ever disappear completely?
Czy chwila lub przeżycie może całkowicie zniknąć?
Or does it always exist somewhere, waiting to be discovered?
Czy też gdzieś wciąż istnieje, czekając na odkrycie?
Do you know this woman?
Zna pan tę kobietę?
I'm looking for her.
Szukam jej.
Well, you must have found her if you have her hair.
Musiał pan ją znaleźć, skoro ma pan jej włos.
It was given to me by relatives.
Dostałem go od jej rodziny.
What's your relationship to this woman?
Jest pan z nią spokrewniony?
Just want to know about it.
Tego chcę się dowiedzieć.
Well, you can't liaise with her.
Nie może się pan z nią wiązać.
Look at this.
Proszę spojrzeć.
This is your DNA.
To pana DNA. 50% zgodności z próbką z włosa.
50% match with the hair sample. And here
A tu jest DNA pana matki.
is the DNA of your mother. A 100% match.
100%. Całkowita zgodność genetyczna.
Genetically identical.
Pański kontakt z tą kobietą byłby naruszeniem kodeksu 46.
Any liaison with this woman would be a Code 46 violation.
How can that be?
Jak to się mogło stać?
Anything's possible in vitro.
W in vitro wszystko jest możliwe.
Your mother was one of a batch of 24 cloned fetuses.
Pana matka była jednym z 24 sklonowanych płodów.
This hair is from your mother or one of her genetic twins.
Włos należy do pana matki lub jednego z jej genetycznych bliźniąt.
This woman is identical to my mother.
Ta kobieta i moja matka są identyczne? Nie.
Clara. Diet, climate, environment, accident, surgery, stars, God.
Dieta, klimat, środowisko, wypadki, operacje, gwiazdy, Bóg.
We aren't prisoners of our genes.
Nie jesteśmy więźniami naszych genów.
This is hair from your mother.
To włos pańskiej matki?
No.
Nie.
Are you in love with this woman?
Kocha pan tę kobietę?
Why?
Dlaczego pani pyta?
Is she pregnant?
Jest w ciąży?
No.
Nie.
Were you naturally conceived?
Był pan poczęty naturalnie?
In vitro.
In vitro.
Your nurture parents will have your records if that's any help.
Pańscy rodzice zastępczy zapewne mają pańskie akta.
They're dead.
Nie żyją.
I'm sorry.
Przykro mi.
You went before a tribunal.
Stanąłeś przed trybunałem.
They decided the empathy virus had affected your judgment, so they took away your memory of me, just like they had wiped my memory of you.
Uznano, że wirus empatii zakłócił twoją zdolność oceny sytuacji. Wymazali ci zatem wspomnienia o mnie. Tak samo jak moje o tobie.
I was exiled because I tried to cheat the Sphinx.
Zostałam wygnana, bo chciałam oszukać Sfinksa.
They left me my memories.
Zostawili mi wspomnienia. Nie obchodzi ich, co myślą żyjący Alfuera.
They don't care what you think if you're Alfuera. Why bother?
Niby czym mieliby się przejmować?
To them it's as though we don't exist.
Dla nich nie istniejemy.
When you were an island, I've gotta tell you what a state I'm in. I've gotta tell you in my loudest tone that I started looking for a warning sign. When the truth is, I miss you. Yeah, the truth is, That I miss you so, and I'm tired. I should not have let you go.